Is it alright if I stay today? Is it alright if I stay today?
I cały sad bananowców. Same banany. Tu jakie kiście. Jedny.
Take my time, far behind, leave my pride. Oh, is it alright if I stay? Is it alright if we just stay today? Is it alright? 'Cause I wish we could just stay.
I jako wielka palma. <laughs> Najwyższa palma, jaką chyba widziałem. I tu słoneczko się ładnie przebiło przez gałęzie. Pięknie.
Bajkowo.
To było u nas w Oszołomie za 1000 zł. <laughs> Do kupienia, nie? Nie, w Obi. W Obi. I tu jest nazwa tego.
Coś pięknego.
To jest ananas.
Eine Ruine.
To drzewo jest z kolcami. O, takie malutkie kolce ma. Nazywa się... Tak się nazywa. Nie będę wypowiadał, bo sobie język połamia. <laughs> Lauter Stacheln, damit du gar nicht hochkommst.
Smocze drzewo.
Generalnie fikus to jest, no. <laughs> Nie widać, jak się to rozrasta. Te korzonki, co tu zwisają. O, ja se pod nimi umiem przejść. Tu jest korzonek. Tutaj doszły do zola, do ziemi. Weszły. I z tego już nowa gałązka. O, powstała. Tu widać, że jak on już chyba czuje wodę, że to ożywo całe, bo się robi takie żywe. Ta roślinka fajnie opisano. I skąd pochodzi? Ameryka. Tam były Indie. O, tutaj. Indie, Sri Lanka.
Some people say that its taste reminds them of grapes with a pleasant rose aroma.
To na przykład
It is an incredible source of vitamin C and minerals.
można kod kreskowy QR ściągnąć i wysłuchać o roślince. Nie na wszystkich to jest, ale na co po niektórych.
Ta palma też jest bardzo ciekawa. Bardzo.
No.
Zobaczysz? Przepiękna.
Bo to jest kanaryjsko.
No, a jest super.
<laughs> Fajno.
Take our time far behind, leave our pride. Oh, is it alright if we stay? Is it alright if I decide but change my mind? Is that okay? Is it alright if I don't wanna feel obliged in any way? Is it alright if I waste my time and I lead myself to a mistake? When I roll on by, I won't ask why, I'll just accept and walk away. Oh, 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 oh,
Takie palmy. I tam Teide.
Is it alright if I decide but change my mind? Is that okay? Is it alright if I don't wanna feel obliged in any way? Is it alright if I waste my time and I lead myself to a mistake when I roll on by?
Jesteśmy w parku Taoro.
Won't ask why.
Taki widoczek stąd. Troszkę było trzeba wyjść do góry, ale widok zacny. Tam fale. Się wychodzi taką krętą ścieżką. A tu widok, panorama Puerto. Dookoła wszędzie palmy. A my se siedzimy przy kawce, przy piwku. Tak, tu mamy te słynne kanaryjskie ziemnioczki. W sumie niczym się nie różnią od tych naszych, nie, mamusia?
Ja, no są w łupinkach.
Co?
<laughs> W łupinkach są.
No. No i dwa sosy. Rojo mojo i rojo verde. Który ci bardziej smakuje?
Ten paprykowy.
Paprykowy, nie? Lepszy jest, mnie też. Także idzie to jeść. <laughs> Tak, i schodzimy do następnego punktu. Musiała pomału po schodkach na dół. Idziemy, zwiedzymy tamten kościółek, co? Obejrzymy, co to jest za kościółek. Ty, niezapominajki, ale nie niebieski.
Pomarańczowe.
I no pomarańczowe, ale jazz. Takich nie widziałem jeszcze.
No i kościółek jest niestety zamknięty. Tak się to prezentuje z przodu. No i wokół palmy. Dookoła taka fontanna, która chciałaby wodą tryskać, ale coś tam z niej kapie, tylko pewnie mało wody. No nic, idziemy dalej. Tu jakie fajne drzewo. Wygląda jak aurokaria. U nas tak aurokaria rośnie. Tu palmy, kwiaty i banany. To wszystko niedaleko naszego hotelu. Tu banany. A to chyba jest papaja. Tylko zielono mało jeszcze. Tak mi się wydaje, że to są papaje. Pięknie. Jakiś budyneczek z kawałkami skały z lawy i dookoła pełno palm.
20:39 wieczorem tak się bawią na Teneryfie. Puerto de la Cruz.
Wieczorny spacerek.